Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started.
Hello, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku w serii Minecraft na modach, czyli modujemy z Angularem. Już, ojejciu, czemu to się przycisk... Mniejsza o to. Już wam mówię, dlaczego nie było tak długo odcinka, bo pojawił się tylko pierwszy odcinek, a drugiego nie widzieliście chyba ze 3 tygodnie albo i więcej. Chciałem nagrać dosyć dawno już nowy odcinek, ale niestety zmieniałem tam coś tam, mieszałem z wersjami, z modami i tak dalej i w końcu wchodzę na świat i nie mogę wejść na niego. Nie wiem, po prostu nie ładowało mi się do końca, ten pasek się ładował, ale nie pojawiał się świat. I dopiero dzisiaj zobaczyłem, że miałem kopię tych save'ów, całego .minecraft miałem kopię. No i mówię, wow, nawet nie wiedziałem, że ja robiłem kiedyś właśnie backupa, ale przypomniałem sobie teraz, że robiłem backupa, żeby właśnie nic mi się nie stało z itemami czy z czymś. Ale okej, mniejsza o to, co nie było, czego było. Już wam mówię, gdzie jesteśmy. To jest ten domek, co wtedy znalazłem, ale go trochę ogrodziłem płotkiem. Na razie w tym domku będę mieszkał, ale to jest takie tymczasowe zamieszkanie, tymczasowe mieszkanko. Tutaj mam łóżko, piecyk, wszystko co się da. I oczywiście zebrałem parę materiałów. Aha, pamiętacie tego lwa, którego tam spotkałem? No i tam były, chyba spotkałem jeszcze jedną taką budkę. Budkę z lwem i zebrałem trochę itemków. No i to było, jakieś takie rzeczy były. I zrobiłem sobie całą tą skórzaną, jak się nazywa, skórzaną zbroję z krów. I tu miałem chyba budki jeszcze. Nie, nie miałem. Dobra. Aha, buty te. Miałem buty z Liona i czapkę. Tylko mi się wydaje, że to działa tylko na... To po prostu działa tylko na tym świecie z Króla Lwa właśnie, a na tym nie, bo widzicie, że to nawet tutaj ma nawet 1 na 1 i buty i czapka tak samo mają. Okej, mniejsza, będziemy w tym chodzić. Mam tu miecz jakiś? Mam miecz, no tak. To schowamy. Dobra, i co ja dzisiaj chcę zrobić? Tutaj mam kilofy.
Chciałbym pójść sprawdzić, co tam jest i tam jeszcze były jakieś, o właśnie tam o, to. Chcę zobaczyć, co to jest. Trochę drewna zebrałem, ale w sumie mi niepotrzebne tyle drewna. Zapomniałem, że mam w ogóle Treecapitator mod. Te golemy, nie, cyklopy nic chyba nie zrobią. Mam na full rozjaśnione? Nie, to teraz mam. O! Odwal się. Dobra. Czekaj, zombie. Nie. Mam te? O, mam, dobra. Dobra, na razie będę sobą. Ale wespnę się pająkiem na górę tą. I zobaczymy, co tutaj będzie. <laughs> O właśnie, mam przecież Dynamic Light. Okej. Dobra. Nie chcę... O, fuck. Tu jest demon. Ej, no, czemu te zombiaki ciągle idą za mną? To jest coś dziwnego. Dobra, zamieńmy się w pająka. To będzie... What the fuck? Ja tu słyszę coś. A! A! Ej, czekajcie. Co się dzieje? Fuck you! Wiecie co? Zostańmy może na razie sobą. Co tam jest? Czemu tam lawa się leje? O, fuck! Was coś boli, czy co? Naprawdę. Straszyć ludzi tak? A, no to już wiemy, co tam jest. Tam są te. Nie, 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 nie. No chyba cię to boli coś. Dobra, mniejsza z wami, nie lubię was. Jedzenia nie mam, Boże święty. Mam? Mam kurę. Czemu to ciągle za mną idzie? No przecież... Hello! No, <laughs> ta kura też, a za tym i tak by nic nie da. Dobra, dobra, ja tam już się nabrałem na takie coś. Wiedziałem, że tam będzie... O, jest dzień w końcu wchodzi. Dzień idzie, dzień idzie, dzień idzie! Co tu może być? Co tutaj? Endek? Enderman? Ty tam jesteś? Halo? Halo? Tak w ogóle dziękuję za wszystkie przydatne komentarze. Tylko mi coś zrób. Za przydatne komentarze, które pisaliście, co zrobić, do czego to i tak dalej. I na przykład gdyby nie te komentarze, nie wiedziałbym, że w tym, obok tego lwa będą jakieś rzeczy, linki. Na łuk nam się przyda. Co tam jest? Tam coś fajnego jest. Ludzie, tam jest coś fajnego. Ale kurde, muszę jedzenie mieć, tak muszę. No Jezus Maryja, no zostaw mnie. Creeper, odwal się. Zrobiłem ci kiedyś coś. Nie no, oczywiście, nie zrobiłem, no to, ale musisz mnie bić. Wiem, że ty chcesz mnie bić. Odwal się! Nie wiesz, że cię nikt nie lubi. Nie powinieneś w ogóle tu mieszkać.
Idź stąd. O, widzisz. Jednak czasami się słuchasz. Cześć, Endek. Co tam słychać? Dziękuję. Ile kur? Dziękuję. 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 No. Dziękuję. Dziękuję. I dziękuję. O, tam jeszcze jest jedno dziękuję. I dziękuję. Okej. Nie chce mi się teraz tego piec. Bym musiał iść do domku. Tam jest niebezpiecznie, ale zrobimy na razie. No jeszcze nie! What the fuck. Lag na singlu. Nowa wioska tych villagerów. Warto sprawdzić. Może mają tam coś dobrego. Na razie widzę same dobre kury. Cześć. Cześć. Dzień dobry. Okej, następna kurka. No. Dziękuję bardzo. Okej, i... Dobra. Zatrute te mięso jest, ale... Co mi tam? Siema! Nie będę z tobą gadał na pewno nie. Co uprawiasz? Budujesz domek? Hej, mogę coś wziąć od ciebie? Nic nie masz fajnego. No nic nie masz, kompletnie nic. A ty może, o może masz jakieś drzewka. Ty, jabłko masz zielone w ogóle? Pokaż, czekaj, wezmę kurkę. Pokaż się. No nie, no musiałeś zmienić to, Boże. Jeszcze nie lubię. Tam jest bają. Tam jest bają. Cześć. Lubisz mnie? Chyba nie. Mi się zdaje. Kura. Czemu tutaj łazisz mu po mieszkaniu? Czekajcie. Okidoki. Tam może coś będzie. Czekajcie, muszę zjeść, ale muszę. Jezu. O, właśnie tu miałem iść w ogóle. Nie, tam jest zło. Hello! Welcome, welcome. Tutaj dzień dobry. Macie jakieś może skrzyneczki? Gdzie jakieś dobre rzeczy mogą być? Widzę tutaj same drzewno, a nic innego nie ma? No jak tak może być? Jak tak może być? Tutaj może coś będzie. Może jednak... A mam siekierę. Siekierę mam. Powinno coś być, ale nie. Ziarenka to sobie wiecie. O, przepalę. Przepalę od razu sobie. W sumie jedno wystarczy. Że tutaj coś...
Nic. Naprawdę nic. Nothing. Nic. What the fuck? O, o, o! Nie, nie, nie! Jestem silverfishem. Nie bijcie braci! Bracia, nie bijcie! Bracia, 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 bracia. Ja się nie mam jak teraz się zmienić. Fuck you! Chyba was coś boli. Muszę się zmienić, muszę się zmienić. Nie chcę tym być, nie chcę tym być, chcę być sobą. Dziękuję. Fajnie, teraz nawet nie mam jedzenia. Zapalniczki też nie mam, bo po co mi? Nie przypuszczałem, że... Ej, on się wkradł znowu w te... W stone'a. O, dziękuję bardzo. Jeszcze ty. O, i będzie elegancik. Elegancja Francja, że tak powiem nawet. Ujmę to, że tak. O, sobie zjem teraz elegancko. No i proszę, jest ładnie. Okej, dziękuję. Do widzenia. Żegnaj, domku. Okej, teraz czas podbijać góry. Ty może coś tutaj masz? Masz jakieś coś? Nie masz nic, bo po co byś miał mieć? Marchewki! Tak jak ja lubię marchewki. Ja wszystkie was marchewki. Całować chcę. Pa, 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 pa. Dziękuję. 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 Ale ja lubię dziękować. Ale jak nie ma za co dziękować, to za co mam dziękować? Krówka tu jest nawet. Co mnie tak ścina? Dzień dobry, krówka. Oczywiście. Nie no, oczywiście, bo nic nie ma, kompletnie nic. Dlaczego by miało coś być, skoro może być nic, prawda? Najważniejsze, że są marchewki. Marchewki są najważniejsze w życiu człowieka i w życiu Minecraftera. Pamiętajcie o tym. Bez marchewek nie można żyć. Kto by żył bez marchewek? <gasps> Co to jest? Patrzcie. Z czego to jest zrobione? Pokaż. What the fuck? Na hita? Pokaż. Divine Mossy Stone. Fajne. Ja chcę takie coś. What the fuck? Co tu jest? Czego to spawner jest? What the fuck? Nie wiem, co to jest. No skrzynki puste! A, rozwal. Czemu to na hita wszystko idzie prawie? Jakiś słaby potwór był chyba. Może błędem było rozwalenie tego spawnera? Ale jak nie dał nawet, nic nie było w skrzynkach, no to co miałem zrobić? No co ja mogłem zrobić, skoro nic nie było w skrzynkach? Musiałem jakoś odreagować, prawda? Co jest? Czemu tak ty nie?
Mniejsza. No tu jest jeszcze... Żyd, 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 Żyd. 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 Oczywiście, że Żyd. O! Villager! Normalni villagerowie wreszcie. No chyba cię boli. A czekaj, masz jeszcze coś? Nie masz. Nie będę z tobą handlował. No chyba nie. No chyba nie. Tam jeszcze. Jezu, ale to tacy z gór bardziej villagerowie, bo po górach... O, tam są. Po górach chodzą. No to możliwe, że... Mam 5 tylko. Przykro mi. Cześć, a ty co masz? Ty co masz? No. Ty co masz? No weźcie się. Ja nawet nie mam ani jednego tego emeralda. Ale żyjecie tutaj. Ja bym się bał na waszym miejscu. Ale to wasz problem. Wasz problem, nie mój. To wy powinniście się bać. Nie ja. Oczywiście. Najlepiej w ogóle tak wszystko robić. Drzewno, fajne drzewno. O nie. Idzie noc. Teraz mi ktoś powie... Co tam tak ucięte? Teraz niech mi ktoś powie... O, tutaj na pewno będzie. Teraz niech mi ktoś powie, gdzie jest mój dom. Where is my house? What? Co tam jest? Co tam jest? Muszę to sprawdzić. Muszę. Jakbym tego nie sprawdził, to naprawdę bym normalnie... Patrzcie, w ogóle pamiętacie ten bug z wodą? Nie ogarniam go. Wie ktoś może, dlaczego tak się dzieje? Dzieje? Patrzcie. What? Jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma. To będziemy pod wodą za to płynąć. Nie wiem, dlaczego to może tak. Może to przez Dynamic Light? A może to przez Optifine'a. Nikt tego nie wie. Nikt tego nie wie, ale po co nam ta wiedza? Masz skrzynki jakieś? Proszę cię, no nie masz jakaś... No hello! Żyjcie! <gasps> Tam jest balon! Balon, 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 balon. Balonie, już lecę do ciebie! Już lecę, spokojnie, twoja wiesz. No wodo, ogarnij się, no przecież nie może. Ale nie mam co wziąć. Mam tylko trochę tego, trochę tego i trochę tamtego. Nie, muszę jednak wodą, no kurde. Nie lubię cię, wodo, pamiętaj o tym i... Tam jest zombiak, tam jest gdzieś zombiak, ale po co mi teraz zombiak? Jak ja tu nie widzę... Nie widzę nic. Siema. Siema, balon. Ale to jest takie psycho.
Plaża. Tam jest plaża. A tam co? Kolejny balon! Jesteśmy bogaci, bogaci, bogaci. Nie jesteśmy bogaci, nie mam jak tam wejść. Czejcie to? No nie mam jak tam wejść. Wiem, tracę trochę wszystko. Ale mam deski przecież. A co się będę tam guzdrał z tym? Fuck, no chyba nie! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. Spokojnie, ludzie, spokojnie. Żyjemy, żyjmy dalej. Żyjmy życiem. Wiecie co? Jestem trochę dziwny, bo mam minimapę, nie zapisałem sobie waypointa w domku. Ale w sumie ja tam nic nie miałem. <gasps> W sumie miałem to z lwem. Ale to raczej łatwo znaleźć. To z lwa. Łatwo, łatwo, co ja tam. Co ja tam będę się przejmował lwem. Tam. No nie, no chyba nie! Bo was coś boli. Tu nie może się w ogóle tak nic zrespić. Żeby mi tu zaraz, wiecie, nie umarło, żeby mnie. Marchewki, trzeba jeść marchewki. Mają dużo białka i witaminy A, B, C, D i tak dalej, wiecie. W sumie nie wiem, jaką marchewka ma witaminę. A, B, D, C, E, F, G czy inne tego rodzaju marchewaki. Siema. Ile tych balonów jest? LOL. Ale jak tam są skrzynki, no to na pewno mi się przydadzą. Na pewno, na pewno. Siema. Jest tu coś? No nie. O, fuck. Nie, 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 nie. Dobra. Skoro tak Ej, w ogóle życia mi nie zabrało. Tam, ja wierzę, że coś tam jest. Ja wierzę, że na... Nie wiem, może na tym jest coś. Ja tak tego nie popuszczę. Nie popuszczę tego. Nie, nie, nie. Dobra. Tam jest jeszcze jeden creeper, widzę. Czemu ja w ogóle nie używam tego? O, widzi. O, wełna, lol. Dobra, ale tam nie ma creepera. Przynajmniej tam, tutaj, o. To był szkielet, ale chyba go zdmuchnęło również. Okej. Jedyne, co tutaj mogę wziąć, to wełnę. Ale czy wełna mi jest teraz potrzebna? Ho! A, widzicie.
Ale kurde, no ja się tyle męczę, żeby dojść na taki... Co ty chcesz? Odwal się! O! Ja wiem, jak chcę tam, jak chcę tam, jak chcę tam, jak chcę tam! Dobra, dziękuję. Dziękuję bardzo za... Tam jest coś. Tam jest wieża, tam jest wieża, wieża, wieża. Mogłem łódkę zrobić, ale nie zrobiłem. Dlaczego? Tam jest wieża, widzicie? To jest ambona, ambona. To jest ambona. Słyszycie, ludzie? To jest ambona. Tylko takie ambony szukamy w lesie. Szkielet, czy tam jest szkielet? Tu, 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 tu. I się zanurzamy. Wynurzamy się, tu, tu, tu i się zanurzamy. Tu, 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 wynurzamy się i się zanurzamy. I wynurzamy się i się zanurzamy. I się jednak wynurzamy. Ale może i zanurzamy. Się wynurzamy i zanurzamy. Wynurzamy i zanurzamy. I wynurzamy. Ej, no przecież... Co tu jest? Ok. Śpiąc. Halo? Halo? Mogę coś? Nic pan nie ma? <gasps> Czemu znikłeś przez chwilę? Zaraz się tobą zajmę. O, widzicie. Uuu, to powinien być mój dom. Tylko tam trochę brzydko zrobiłem. Ale co? Co poradzić? Takie życie. Siema. Mogę cię zabić? No nie, to nie może być jednak mój dom. Ja nie będę tutaj gości mieć. W sumie to niby oni mają gości, ale... Kto tam coś wie o tym? Kto tam coś o tym wie? Dobra, tak więc chciałbym wam teraz podziękować za oglądnięcie tego odcinka. Zaprosić na kolejny, który mam nadzieję, że nie będzie już tak oddalony od siebie jak ten od pierwszego. I mam nadzieję, że po prostu szybko będzie. Tak więc dzięki serdeczne za oglądnięcie, jak już wspomniałem, za wszystkie łapki, które oddaliście, oddacie lub ogólnie oddajecie, komentarze, które mi pomagają ze wszystkim, bo ja na modach się w sumie mało znam, ale dzięki wam jakoś poprowadzimy tą serię razem. Tak więc czołem!